Siemanko, jestem Zebcio, zapraszam Was na kolejny odcinek na moim kanale, a dzisiaj pokażę Wam poradnik, jak ustawić sobie zdjęcie profilowe. O, tutaj te. Ale jeszcze zanim zaczniemy, nie, nie zapomnijcie, nie zapomnijcie e, wcisnąć przycisk subskrybuj, ten czerwony, tak, wy macie czerwony, no i żeby się zamieni na szary, bo, bo szary to jest epicki kolor. Nie, nie zapomnijcie, szary to jest epicki kolor. No, no więc tak. Najpierw trzeba y, wejść, o, jeszcze łapki w górę, to też nie zapomnijcie o tym, o łap, o łapce w górę oczywiście. Okej, najpierw trzeba tutaj, tak? Tak, musisz, tutaj macie twój kanał YouTube Studio, no i musicie zarządzaj kont, kontem Google, tak? Hmm. Tutaj te. No i patrzcie, już macie. No i jesteście tutaj dane osobowe, tutaj, tutaj, no i tak dalej, tak? No i tutaj mam tutaj tak. Tutaj macie, musicie na swój awatar. Ustaw zdjęcie profilowe. Wybierz zdjęcie i tutaj ci wybierze się z galeria, tak? No i potem wybieracie. Na przykład, na przykład ja wybiorę, nie wiem, e, mm, nie wiem, jakiś na przykład Deadpoola, jak rysowałem sobie. Tutaj, tutaj, a potem musisz akceptować. No i się udało, patrz. Ustawienie zdjęcia profilowego. No i jest. No i teraz zobaczymy sobie, yy, czy będzie tak samo na YouTubie. No. No i gdzie jest. No i tak to w sumie wygląda. Jeśli chcecie inne poradniki lub inne gry, na przykład jak tutaj mam tutaj takie coś, na przykład śmianka albo spróbuj nie powiedzieć wow, to napiszcie w komentarzu tam na dole. I jeśli, jeśli oglądacie ten, ten film, to, to, nie, to właśnie napiszcie komentarz mm, yy, cztery filmy. To wtedy, będę wtedy przypinał serduszka. No, a ja właśnie... Ach, ja teraz muszę sobie zmienić. O, tutaj raczej, tutaj, to raczej może trochę potrwać, żeby to się zmieniło. Nie, tak z dwadzieścia cztery godziny minimum. A coś sobie stawiam znowu.
No i widzicie, już tu mam wybrane. Tutaj takie sobie robiłem. Akceptuj. A, no i tutaj trzeba wybrać format. Akceptuj. Ustawiam zdjęcie profilowe. No i tak to wygląda. Na YouTube jest tak, tutaj jest tak. Twój kanał jest, widzicie? No. No i to było na tyle, nie? To cześć.
But I wasn't grown up in mine.